Cześć, siema, witam Was tu Szalony Kolekcjoner. Niestety pognębię Was dzisiaj znowu przesyłkami, przesyłkami od widzów. Tym razem to jest wymiana, wymiana umówiona, wiem, o co chodzi. Także mm, te przesyłki nie będą u mnie czekały na otwarcie, po prostu będą otwierane od razu. E, pierwsza przesyłka to jest przesyłka od Kacpra. Mała, fajna koperta bąbelkowa. E, tu jest liścik, ja już wiem, o co chodzi. E, Oczywiście, Kacprze, mam Twój adres i prześlę Ci tak, jak się umawialiśmy. Tutaj mamy karty na wymianę. I zobaczcie, co nam przysłał Kacper. I jeżeli to jest to, o czym myślę, to zaraz będą, będą bardzo zadowolony. Bardzo potrzebowałem tą kartę, ale to jest chyba to, bo piszę, że, że tak, tak, dokładnie to. Zobaczcie, co dostaliśmy. To jest Florin Gardos z Steauy Bukareszt. To jest taka dosyć, dosyć rzadka karta limitowana. W ogóle Steaua Bukareszt została wydrukowana tylko na kartach limitowanych z tego względu, że no, u nich tam e, świetnie sprzedają się karty Panini, natomiast no, żadna drużyna nie, nie odgrywa jakiejś znacznej, kluczowej roli. E, także no, tutaj Panini wymyśliło sobie właśnie coś takiego, taki myk, żeby, żeby zachęcić e, tych ludzi do, do kupowania saszetek. Tutaj mamy troszeczkę kart bazowych i zobaczmy jeszcze tutaj gratisy od Kacpra. Też, jak widzimy, dużo kart bazowych. Już nie będę mówił nazwiskami, po prostu polecę szybko. Mamy Rooneya, Rooneya odkładamy na kubkę, specjalną kubkę, Rooneyową kubkę. Rooneyu, Rooneyu. Wow, mamy Impacta. Fajny jest ten zawodnik z, z Bukaresztu. Mamy ulubieńca fanów z T-Mobile'a, mamy też bramkarza. O, zobaczcie, jak to wygląda. O, Pepe, wczoraj cię szukałem. Gdzie ty byłeś, jak cię nie było? A, wczoraj sobie tak powiedziałem też. O, i mamy jeszcze tutaj Bernarda i Nasticia, niestety troszeczkę zmielonego. Wczoraj tak sobie e, powiedziałem, że potrzebuję Ezila na, na limitce. O, Ezil na limitce już u mnie jest i to w takiej ilości, że, że <laughs> wystarczy. Także dziękuję wam wszystkim za oferty. E, Już, już go nie potrzebuję. A, tutaj ktoś się podpisał Ficuś. Ficuś, nie wiem, czy masz taki kanał, czy nie. Kacprze, dziękuję Ci za tą przesyłkę. E, Możesz liczyć ode mnie na przesyłkę zwrotną, tak jak się umawialiśmy, bo to jest wymiana planowana. Tutaj mamy drugi kartonik, też fajnie otwierany. Zobaczcie, mamy jakiś taki dosyć fajny plakacik Arsenalu. Z drugiej strony mamy Rodrigueza, Pedro. Liścik idzie na bok. Zobaczmy, zostaw na koniec.
Tutaj już też wiem, o co, o co chodzi. Także z tym też nie będzie problemu. Ostatnio dostaję znowu jakieś takie dziwne przesyłki. Ktoś wczoraj nawet podał mój adres w komentarzach i powiedział, że dostał go od Paniniego. Nie dokończył jakiego Paniniego, ale, ale no ludzie, nie rozdawajcie mojego adresu, bo, bo tutaj mamy Panini Adrenalin trzynaście czternaście, zawiera dwie superkarty, zostawimy na koniec może. O, ktoś był miłośnikiem chyba herbaty. No zobaczmy to może w tej chwili. Bo mm, zastosowałem teraz taką metodę, że umówione, umówione przesyłki y, będą jakoś oznaczone do mnie, czyli jeżeli z kimś się umawiam na przesyłkę, to ten ktoś będzie coś wpisywał w tym liście, żebym wiedział, że to była umówiona przesyłka. Przesyłki, które przyjdą bez takich, takich zaznaczyć. Wow, zobaczcie, jaką mamy świetną kartę fans i to jest fans z dwa tysiące dziesiątego jedenaście. Pójdzie od razu do albumu, bo tej karty nie mam. Tutaj mamy Goalstopera, też z dziesięć jedenaście, świetne, świetne karty. Yy, przysłał nam je Marcel, przepraszam, że nie powiedziałem na wstępie. Yy, to są karty od Marcela. I zobaczcie, cała naręcze świetnie zachowanych kart przede wszystkim. To się naprawdę bardzo ceni, jeżeli ktoś ma karty yy, z jakichś takich poprzednich edycji, które były dosyć dawno wydawane i karty są w takim stanie, no to tylko pozazdrościć i pogratulować tego, że ktoś jest, ktoś jest bardzo, bardzo, no i brakuje mi słowa, e, bardzo staranny w zbieraniu. O tak powiem. I zobaczcie, co tutaj mamy. Mamy Champions, karta Champions i to jest Xavi e, Hernandez z F C Barcelony. Świetnie tłoczona karta, bardzo fajna karta. No te karty się Panini udały, nam się wszystkim podobały. Dobra, zostaw na koniec, zostawiamy na koniec. Tutaj mamy jeszcze Asa Messiego. Album kieszonkowy N B A otworzymy teraz. Od razu powiem, że miałem styczność już jakąś z tymi kartami, natomiast nie zbieram ich, nie można zbierać niestety wszystkiego, bo, bo, bo się nie da po prostu, tak? Zobaczmy, co tutaj mamy. Mamy kilku zawodników. Powiem szczerze, nawet nie wiem, nie wiem z którego roku są te karty. Na pewno sobie później poskubię, podłubię i, i będę wiedział. Karty mają też kody, jak widzicie. Mm. Jeżeli ktoś wie, proszę o, o, o to, żeby, żeby napisał. Ja sobie później o tym poczytam. Teraz mamy mm, znowu herbatkę, a w herbatce e, Afryka. Afryka dwa tysiące dziesięć. E, jest też napisane, że ten zestaw zawiera jedną super kartę. Zobaczymy, co to będzie za karta. Marcelu, na razie, na razie e, tutaj mamy króla Ronaldo. Na razie naprawdę świetne karteczki. Wow, zobaczcie. I znowu super stan. Jestem w szoku dosłownie. Ha, świeciaki, bardzo, bardzo je lubię, bardzo mi się podobało to. E, teraz karty Bundesligi przypominają mi trochę, wypuszczone przez e, Topsów, przypominają mi też tak fajnie mieniące się karty. Zobaczcie, super, super karty.
I co nam zaczyna? Zaczyna nam tutaj kolekcję podstawową karta Cristiano Ronaldo z Portugalii. Mamy też Jamesa, Rooneya, chociażby Lamparda. O, Rooney w jakiej ilości do nas przyszedł. John Terry, Ferdinand chociażby. Zobaczcie, karty w super sumie, w super, super stanie. Naprawdę, Marcelu, widać, że, że dbasz. Zobaczcie, kogo tutaj mamy. Mamy Davida Beckhama. Super. No nie? Świetne. Marcelu, na pewno przyślę Ci to, co oczekujesz. Tam widziałem też tylko Bale'a. Może za Bale'a dostaniesz jakieś dwie inne karty z tego względu, że, że Bale'a Clubs to chyba, chyba... To znaczy mam, ale mam, mam, mam jednego albo dwóch. Zobaczę, zobaczę, zobaczę. Może specjalnie zrobię jakieś otwieranie szybkie kart z zeszłego roku, żeby, żeby tego Bale'a ewentualnie odszukać. Zobaczcie, tutaj mamy Holendrów, chociażby Robbena. Van Persie. No troszeczkę taka dziwna karta z tego względu, że Persie tutaj zasłania swoją twarz. No raczej nie powinno tak być. Huntelaar chociażby. Bommel. Myślicie, ilu z tych zawodników zagra, e, zagra w tych mistrzostwach? <laughs> Nie wiem, nie wiem. I zobaczcie, Deco, champion Deco z Portugalii. Świetny, świetny zawodnik. Bardzo go pozytywnie wspominam, tak samo jak e, Figo chociażby. Świetne karty, Marcelu. Co teraz? Panini Adrenalyn. O, i zrobiona przez ciebie saszetka. No, zobaczymy to. Znowu herbatka na początek. Zobaczmy, jak to wygląda. Wow, mamy trochę naklejek z tegorocznej edycji Champions. Muszę się kiedyś wziąć i je wykleić, bo... Ale zobaczcie, jakie ciekawe są te naklejki. To nie są statyści, kelnerzy, to są bardzo dobrzy zawodnicy. Zobaczcie, zobaczcie, aż się chce przekładać. Naklejki w idealnym stanie, nie są pogniecione, także super, Marcel. Naprawdę dbasz, dbasz o kolekcję. Widać. Skontaktuj się jeszcze ze mną na P W, tam dopieścimy szczegóły. <laughs> I zobaczcie, mamy tutaj boskiego Mario na karcie Star Player. Mamy też Cristiano Ronaldo, yeah. Mamy Leno na stoperze. Mate, Mate jeszcze w Chelsea, tak? A tu co będzie? Uwaga. Wow! Double trouble. Konflikt pozycji, tak? Świetnie, Oscar i Torres.
Odłożymy ją do naszej kolekcji kart robionych przez Was. Mam zamiar nakręcić w najbliższym czasie taki film. Zobaczmy dalej, co mamy. Wow, mamy puchar! Puchar, puchar. Nie zasłonimy niestety zawodnika Steauy, Steauy. Bukareszt. Wow, wow, Rui Costa. Yeah! Yeah! Potrzebowałem tą legendę. Jest, jest, jest. Super. I kto tutaj do nas jeszcze zawitał? Cristiano Ronaldo, Top Master. Wow! Marcelu. Super, super, super. Neymar. Neymar. <laughs> Duża głowa Mario Balotelliego. Mówi wszystko, ale zobaczcie, Mario Balotelli w Lechii Gdańsk. Wow, wow, wow. Czy ten zawodnik byłby w stanie zapełnić cały stadion, całą P G E Arenę w Gdańsku? Zostaw na koniec. Mamy, aha, mamy jeszcze tutaj coś. Tutaj mamy jeszcze też coś. Ciach, pach, rach. I tutaj mamy damę, <laughs> damę Mario Balotelliego. I mamy dużo, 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 dużo kart bazowych. Jakub. Jesteśmy z tobą, Jakubie. Zdrowiej, chłopie. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Przepraszam, Marcelu, że robię tak szybko z bazówkami, ale już osiągnęliśmy magiczne dziesięć minut. Widzę, że coś z tyłu się świeci, dlatego dojadę do końca. I zobaczcie, kolejna karta Top Master. No nie, Marcelu, to już trzecia karta z tegorocznej edycji. Tym razem Yaya Touré. Super. I <laughs> Özil, Özil, którego wczoraj usilnie szukałem, którego już pozyskałem, znowu do mnie zawitał. Je, yeah, je, yeah, Marcelu, super. Naprawdę sprawiłeś mi dużą, dużą radość tą przesyłką. Dawno, dawno się tak nie cieszyłem. Chociaż inne przesyłki też są super. Tutaj dostałem protektorki jeszcze i dostałem e, Xaviego na karcie Limited. E, to jest moja powtórka, ale, ale takich powtórek e, nigdy za wiele, o tak bym powiedział. No i zobaczymy teraz. E, ostatnia herbatka, zostaw na koniec. Mamy tutaj jakąś saszetkę. Jeżeli w poprzednich były takie różne cuda, to boję się otwierać tej saszetki. Oczywiście, tak jak mówiłem, napisz do mnie, ustalimy szczegóły. Chciałbym Ci dać więcej niż mi, niż, niż ode mnie oczekujesz, bo myślę, że powinienem Ci dać więcej niż ode mnie oczekujesz. Na pewno będzie to dwadzieścia pięć saszetek, tak jak się umawialiśmy. Na pewno będzie to, co chciałeś, plus jeszcze chciałbym Ci coś dołożyć. Wow, i tutaj mamy karty Star Wars.
Mamy e, Fifkę dwa tysiące dziesięć i tutaj mamy Muchę i Sorensena na stoperach. Mamy tutaj też e, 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 zapowietrzył się aż, ale zobaczcie, karty w super stanie. Mamy też dwie karty Star Player. Mamy dwie karty Fans. Müller, zobaczcie, jak dziwnie tutaj wygląda jeszcze. I Totti, Francesco Totti, wow, z Romy. Szok, człowiek legenda. Teraz mamy karty Fans z Fifki. Pięknie, pięknie, pięknie. Mamy Bastiana Schweinsteigera na fansie i Giggsa. Tak samo i zobaczcie. Nie, no ty mnie rozwalasz, człowieku. Co tutaj mamy jeszcze? Mamy jeszcze jednego Top Mastera Yaya Touré. Powiem szczerze, jestem, jestem w szoku. Przysłałeś mi naprawdę mega, mega zestaw. Na pewno, na pewno chciałbym ci coś dołożyć oprócz tych saszetek. Mata i na koniec James Forrest. Dzięki Marcelu za tą przesyłkę, dzięki też Kacprze, naprawdę jest super, bardzo mi się podoba, jestem bardzo zadowolony. Te przesyłki były umówione, także przesyłki zwrotne pójdą lada chwila do Was. Marcelu, proszę o kontakt. Wam wszystkim bardzo dziękuję za oglądanie tego unboxingu. Myślę, że było warto, bo naprawdę otrzymaliśmy dużo, dużo super wartościowych kart. Kart, które... No brak mi słów dosłownie. Zobaczcie tego Xaviego. Zobaczcie tego Ronaldo, ten tutaj z Sieły z tyłu. Super, super, super. Jeszcze raz super. Dzięki, pozdrawiam Was serdecznie. Szalony kolekcjoner, cześć!